W tym ćwiczeniu wygenerujemy potwierdzenie przejęcia prawidłowo uporządkowanych materiałów archiwalnych, które powstały w wyniku uporządkowania i weryfikacji nieuporządkowanych materiałów archiwalnych przekazanych przez jednostkę. Jesteśmy zalogowani do portalu archiwisty. Z menu wybieramy przejmowanie nieuporządkowanych materiałów archiwalnych, następnie nieuporządkowane materiały archiwalne i wreszcie zakończone. System wyświetla listę nieuporządkowanych materiałów archiwalnych. Na niej znajdujemy nieuporządkowane materiały archiwalne, które powinny być w statusie nieuporządkowane materiały archiwalne podpisane. Status ten oznacza, że nieuporządkowane materiały archiwalne przeszły już pełny proces weryfikacji i przejmowania przez Archiwum Państwowe, zakończony podpisaniem nieuporządkowanych materiałów archiwalnych przez dyrektora Archiwum Państwowego. Dla wybranej pozycji na liście klikamy akcję Szczegóły. System wyświetla ekran szczegółów wniosku o przekazanie nieuporządkowanych materiałów archiwalnych, a my przechodzimy bezpośrednio na zakładkę Nieuporządkowane materiały archiwalne. Tutaj na samym dole ekranu znajduje się przycisk Pobierz, pozwalający na wygenerowanie i pobranie formalnego potwierdzenia przyjęcia materiałów archiwalnych. Klikamy zatem Pobierz. Odpowiedni dokument jest generowany przez system i zapisywany na naszym lokalnym dysku, gdzie możemy go otworzyć w przeglądarce internetowej bądź w zewnętrznej aplikacji przeznaczonej do przeglądania plików P D F. Jest to formalne pismo, które możemy przekazać w sposób uzgodniony w archiwum do jednostki przekazującej materiały archiwalne. Należy bowiem pamiętać, że z systemu A D E do jednostki trafiają jedynie komunikaty systemowe i maile potwierdzające, które oczywiście nie są jednak formalnym potwierdzeniem przejęcia materiałów archiwalnych. Stąd takie pismo wygenerowane przez system może zostać przekazane jako formalne potwierdzenie.